Światłość wieczna niech im świeci, gdzie królują wszyscy święci. Wszyscy święci z Tobą, Panem, aż po wszystkie wieki wieków. Amen. Na intencję Pani Marii Teresy,
Patena, która nazywana jest patena, pokoju.
jej męża,
Jest to dar byłych
córki czy dzieci, o modlitwę, za których nieraz prosi.
Złożony jako wotum dziękczynne świętemu Józefowi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i
odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Za zmarłego niedawnym czasem księdza
Wodsacka, Klausa
świętego Piusa X, który Najświętszą ofiarę mszy świętej przyprowadził w rycie rzymskim do Hamburga i tam do końca życia Najświętszą ofiarę mszy świętej w rycie rzymskim składał umarłego bliski czas temu.
Wiele lat przed narodzeniem Chrystusa męki Syna Bożego,
Który także modlił się za mnie, składał za mnie Najświętszą ofiarę mszy świętej, by Pan Bóg dał mu życie wieczne.
Plastyk wykonujący tę patenę,
Światłość wieczna niech świeci, gdzie królują wszyscy święci z Tobą, Panem, aż po wszystkie wieki wieków.
wszyscy święci,
Amen. Wszyscy święci, święte Boże,
módlcie się za nami.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
W ten sposób Mogły być
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Także ozdobiona jest trzema znakami.
Idźmy z Bogiem.
Jeden znak to oczywiście polskie godło, inny to na czerwonym trójkącie litera P. Był to znak, który nosili więźniowie obozu koncentracyjnego w Dachau. Polacy więźniowie właśnie taki znak nosili. W ten sposób SS-mani bardzo łatwo mogli rozpoznać, którzy z więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau są Polakami. Ale oprócz tych dwóch symboli jest także i trzeci, piękny symbol zwycięstwa Chrystusa. To czerwony kwadrat, na który nałożony jest biały krzyż, a na nim greckie litery Nika Hiro. To oczywiście nawiązanie do greckiego symbolu Chrystusa Zwycięzcy.
Marzec 2018.
Tekst dedykacyjny tej pateny, który rozjaśnia nieco bardziej okoliczności, w jakich dokonano ofiarowania tego wotum dziękczynnego, znajduje się na odwrocie pateny.
29 kwietnia 2019 roku byłam świadkiem profanacji Eucharystii w obozie koncentracyjnym w Dachau w Karmelu Krwi Chrystusa, który
Niestety na co dzień nie można go przeczytać, ponieważ jest niewidoczny zupełnie. Ale można
został
się o Nim dowiedzieć, oto jego tekst.
Tworzony, poświęcony, fundowany 28 kwietnia w 1963 roku przez więźnia Dachau arcybiskupa
Patena, symbol pokoju, na której spoczywa ofiarujące się za nas ciało Chrystusowe, wotum uczynione z ofiar pozostałych przy życiu w dwudziestolecie wyzwolenia z obozu zagłady w Dachau 300 z 590 żyjących kapłanów polskich zgromadzonych w Kaliszu 29 kwietnia 1965 roku pod przewodnictwem jego eminencji księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski, księdza biskupa Antoniego Pawłowskiego, ordynariusza diecezji włocławskiej, biskupów byłych więźniów księdza Franciszka Jedwabskiego, księdza Edmunda Nowickiego, księdza Jana Fondalińskiego, księdza Bernarda Czaplińskiego, księdza Tadeusza Etera, księdza Ignacego Jeża, księdza Kazimierza Majdańskiego.
Neuhauslera, który się urodził przy Dachau. Kim był Stefan Wyszyński? Edmund Nowicki został otruty w Warszawie, w tym samym szpitalu, co otruto kardynała Hlonda.
W niniejszym dokumencie przetrwania czcimy pamięć umęczonych w Dachau 845 księży polskich z księdzem biskupem Michałem Kozalem i zmarłych po wyzwoleniu około 300 z księdzem biskupem Franciszkiem Korszyńskim.
Wbito mu oświetlenie w głowę.
Patena ta, wotum, które widać u góry obrazu świętego Józefa Kaliskiego, prowokuje nas, by zapoznać się nieco bliżej z historią cudownego wyzwolenia więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau. Zatem podążmy tym tropem.